Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Następną miejscowość, którą chciałam Wam bardzo zaproponować, to jest moje miasto, w którym się w sumie nie urodziłam, ale z którym jestem bardzo związana, ponieważ parę lat spędziłam w tym mieście. Będziecie jechać na przykład nad morze. Jeżeli będziecie jechać nad morze, na tej trasie właśnie Poznań, Koszalin, Kołobrzeg, Mielno, to bardzo Was chętnie zapraszam, żebyście zajechali do tej miejscowości, ponieważ to miasto, jak się jedzie obwodnicą, nie wygląda nic ciekawego, tak po prostu bloki stoją i nic się tam jakby nie działo, ale jak wjedziecie do środka, to zobaczycie, jak ono piękne jest. Po prostu położone nad samym jeziorem, parę kilometrów tego jeziora, jest bardzo dużo rekreacji. Są narty wodne, wypisałam sobie. Statki również, można sobie kupić bilet i można całą godzinę sobie jechać na przykład statkiem wodnym na drugą stronę jeziora. Tam też jest taka plaża bardzo fajna zrobiona z takim kioskiem, też dla dzieci. Można sobie coś zjeść i można sobie posiedzieć 2-3 godzinki tam, czy 4, można sobie wrócić również tym samym statkiem za tą samą oczywiście cenę, a więc to jest bardzo korzystne. Co bym Wam jeszcze proponowała właśnie, to są te kawiarnie. One są naprawdę wspaniałe, restauracje nad jeziorem. Można naprawdę bardzo dobrze zjeść. Jedną z restauracji, w której bardzo często gościmy, to jest to właśnie restauracja Jolka. Albo teraz na przykład powstał nowy pub, Irish Pub. I dlatego, jeżeli to wszystko się otworzy, a na pewno się otworzy, na pewno to wszystko minie ta sytuacja, która teraz jest, to bardzo, bardzo Was zapraszam do tego miasta czy miasteczka, bo aż, tak jak mówię, nie jest to aż tak duże miasto i naprawdę bardzo dużo hoteli tam jest, bardzo dużo restauracji, bardzo dużo pensjonatów powstało. Jest gdzie się przespać, jest gdzie pospacerować, można sobie rowerem pojeździć. Naprawdę, naprawdę bardzo serdecznie zapraszam i polecam. Oczywiście 2 lata temu ostatnio byliśmy w Szczecinku, był tam również zespół Bajm z panią Beatą Kozidrak. Akurat mieliśmy okazję się na ten koncert, jakby można powiedzieć, załapać. <laughs> Było bardzo przyjemnie. Też kawałeczek wstawię z koncertu do mojego teraz, do tych moich tych zdjęć.
Też na świętach byliśmy, to też występował bardzo fajny zespół dziecinny. Grali na Boże Narodzenie piękną pieśń. To też miałam okazję właśnie to usłyszeć. A więc dzieje się bardzo dużo w tym właśnie Szczecinku. Dlatego pomyślałam sobie, zanim przejdę do jakiegokolwiek innego miasta, żeby Wam pokazać może z moich kulinarnych, to chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze można również zjeść w Szczecinku. Dlatego chciałam Wam pokazać, nie dlatego, że się pochwalić, ponieważ ja lubię jeść, tak jak już mówię, i po prostu z tego, co zjem, przyniosę do domu, eksperymentuję i wtedy powstaje jakieś fajne danie, które Wam właśnie później nieraz proponuję czy ugotuję, żebyście mogli sobie też ugotować. Dlatego jeszcze raz pozdrawiam moją rodzinę bardzo serdecznie, moją mamę, moje siostry, moich szwagrów oczywiście, moje koleżanki, koleżankę Krysię, koleżankę Madzię, mam nadzieję, że mnie jeszcze pamiętacie i inne, o których zapomniałam. Myślę, że teraz przy zbliżających się świętach możecie spróbować ugotować coś z mojego kanału. A więc kończę teraz tych moich parę wprowadzających słów. Zapraszam do oglądania i oczywiście do gotowania z moich przepisów. Myślę, że
Siłę tworzenia. Nowy, nieznany świat nad twoją głową. Może jest tylko snem, a może koroną. Zostań więc Bogiem i drzewem. Ale pięknie.
Halo! Live music przed naszym ratuszem w Szczecinku. Dzieci, orkiestra gra.